Dzisiaj mam dla was taką małą niespodziankę w formie gry przez przeglądarkę internetową. I gra nazywa się The House, może słyszeliście bądź nie słyszeliście. Jeżeli słyszeliście, no to będziecie wiedzieć, o co chodzi, jeżeli nie, no to zobaczycie. Ale najważniejsze jest to, żebyście sami zagrali przed tym, zanim zobaczycie mój odcinek, więc zmykać do opisu mojego filmiku, tam znajduje się link do The House. Zagrajcie najpierw, przejdźcie całą grę, a później zobaczcie moją reakcję, żeby później nie skopać sobie e, sami swojego gameplaya. I tak a propos, jeszcze grałem kiedyś w taki komiks. E, on był bardzo, bardzo straszny. E, to był taki komiks e, troszeczkę animowany i tak dalej. E, więc e, pod tym linkiem z The Game znajdziecie link do tego komiksu, e, który też e, powinien was troszeczkę zaskoczyć. Ja niestety nie mogę zrobić e, swojego nagrania z tego, e, ponieważ e, no niestety ja już wcześniej w to grałem, więc moja reakcja już nie będzie taka sama jak za pierwszym razem. Więc zapraszam do oglądania. Już powinno być ok. Powinniście mnie też lepiej widzieć, ponieważ jak ściemniłem troszeczkę stronę. Ok, jesteśmy w jadalni. Czuję się, jakbym grał w znikającą autostopowiczkę. Co to jest? Ohohoho. Tak jakby mi się zdawało, że w tym domu mamy po prostu jakieś towarzystwo. Zajebiście. Boże, o co tutaj chodzi? O, świetnie, dziecko bez głowy. Kocham dzieci bez głowy. Ho, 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 ho. Głupia, pojebana piłka. I co teraz? Eee! Kurwa!
Wszystkiego najlepszego, mamo. E, wiemy, że cierpisz na jakąś chorobę, ale jesteśmy pewni, że wkrótce będziesz zdrowa. Kochamy cię. Okej. Tak mi się zdaje, że powinienem sobie troszeczkę to przyciszyć. Ledwo co w ogóle słyszę, co mówię do was, ponieważ ta burza jest strasznie głośna. Więc mamy tutaj kibel. O, właśnie spłuczkę nacisnąłem. Nie wiadomo, jakie gówno z tego wyjdzie zaraz, więc lepiej <laughs> chyba nie, nie ruszać kibla. Co my tutaj mamy? Jakieś tabletki, jakaś trucizna. W wannie nic nie ma. Właśnie spuściłem spłuczkę po raz drugi. Co my tutaj mamy? Nic tutaj nie ma ciekawego. Ej, chwila, przecież te kartki się zmieniają, o co tutaj chodzi? Przecież przed chwilą była inna wiadomość. Też was kocham, dzieci. Nigdy was nie opuszczę. Obiecuję. Obiecuję. Czyli chwilę, to jest jakiś komunikator, tak? Że e, te karteczki to jest jakieś... Jezus Maria! Niech mi się te duchy nie pokazują tutaj. Czyli to jest jakiś współczesny komunikator. Zajebiście. Właśnie w wannie pojawiła się woda albo krew. A może byśmy spuścili spłuczkę? Albo to jest krew, albo ktoś wa- walnął po prostu potężną srakę. Nikt nie napisał na naszym komunikatorze. Pusta kartka. I co teraz? O Jezus Maria, coś się wyłania tutaj z tej wody. Z tej krwi znaczy się. Aaaa!
<laughs> Okej. Jak ja nienawidzę tego typu gier. Ach, gdzie coś w ogóle wyskakuje na ryj. Bujaj się, lalko, bujaj. Bujaj się, lalko, zaraz mi wyskoczysz pewnie na ekran, tak? Ach. Mamy kalendarz. Co jest w kalendarzu? Jest zaznaczony piątek piątego marca. Tutaj jest leczenie na raka, z tego co widzę, zaznaczone na piątego marca. Czyli najprawdopodobniej coś było tej matce. Matka miała raka. Klikamy na lalkę i nic się nie dzieje. Kompletnie nic się nie dzieje. Może to jest jakaś laleczka Chucky. Nic tutaj nie ma ciekawego, tylko ta lalka jest. No i oprócz tej lalki jest jeszcze to cholerne kapanie wody. I już mam ciarki wszędzie, ponieważ ktoś oddycha za mną. Zajebiście po prostu, nie? Jak ja nienawidzę tego typu gier. O, siema! Cześć! Co ty tam robisz? Pokaż się! Wcale się ciebie nie boję. Ciebie też się nie boję. W ogóle. Co? O, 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 o! Jest coś. Saint Martin Scott School Students I D Card. Ciekawe, czy to jest jakaś karta dostępu Sosny. Name is Maria S. Julie. I D code. I co? To wszystko? O, Jezus Maria! I co, będziemy tak chodzić po tych, ja jebie, po tych pokojach, tak? No dobra, dobra, dobra. Przystojniak, przystojniak.
Radia nie da się użyć. Nadal nic. E, trochę niewyraźnie to jest napisane. Przepraszam i żegnajcie. Tak mi przykro, że byłam twoją żoną. Na zawsze będę cię kochać. Tak mi się wydaje. Tu jest you, ale powinno być your, prawda? I'm so sorry to be your wife. Tak mi się wydaje. Co teraz? Pistolet? Mam popełnić samobójstwo? Ha! Aha. Wszędzie ciarki. To co, idziemy? Da się iść? W ogóle nie wiem czemu, ale mam ręce złożone na W S A D, a tak naprawdę tutaj się nie da chodzić, tylko używa się myszki, więc nie wiem czemu lewą rękę mam cały czas na klawiaturze.
Bardzo przepraszam Boga za to, co zrobiłem. Kocham moją rodzinę bardzo mocno. Nie, przepraszam. Kocham moją rodzinę, dlatego zabiłem ją. Zabiłem wszystkich w mojej rodzinie, tak? To jest jedyna rzecz, jaką mogę zrobić, żeby pozostać z nimi na zawsze. I znowu mam ciarki. Czemu ja mam ciarki przy takich momentach zawsze? Oho, ho, ho, ho. Zajebiście. Tak. Przecież u każdego w domu z przełączników światła wypływa krew. Mm, no big deal. Kurwa! Ach. Dzięki wszystkim za obejrzenie mojego odcinka z The House. Mam nadzieję, że ten komiks też wam się podobał. E, napiszcie mniej więcej, jak to wyglądało e, w komentarzach u was i tak dalej. I, <laughs> i oddajcie łapki w górę, komentarze i tak dalej. No i subskrybujcie mój kanał. Na razie. Woo!